Witajcie. <clears throat> Przychodzę do Was z kolejnym czytaniem. Najpierw sobie świeczkę odpalę. Więc zastanawiam się, jakie to czytanie <clears throat> nagrać, ale może nagram czytanie mm, mm, dla soulmate'ów, e, dla relacji takie, które są mm, długo ciągnące się. E, nie chcę nagrywać e, czytań o bliźniaczych płomieniach. E, gdzieś ten etap w moim życiu już się dawno zaczynałem mm, kończyć i, i po prostu no, mm, jeśli ja mogę Wam doradzić jako osoba, która no bardzo intensywną tą relację miała z tym bliźniakiem, to mogę Wam po prostu powiedzieć, żebyście nie narzucali na siebie żadnych, żadnych projekcji z kimkolwiek macie do czynienia, na przykład poznacie, tak? Na przykład taki przykład macie, macie e, powiedzmy tego bliźniaka i gdzieś tam wam się nie układa i poznajecie znowu kogoś, kogoś innego i znowu, <clears throat> znowu dajecie tą etykietkę tego bliźniaka. Ja myślę po prostu, że, że tak jakby po prostu chciało coś, coś większego, żebyśmy karmili, tak, te, te byty, które gdzieś tam no, w jakimś stopniu żerują na nas. I nie ukrywajmy, że, że ja na przykład nie spotkałam e, pary e, bliźniaczych płomieni, która, no, która zeszłaby się e, razem. Więc po prostu to jest takie rzadkie, rzadkie zjawisko. E, nie wiem, od czego to jest zależne, ale mimo wszystko warto żyć bez tych wszystkich etykietek.
Na kanale już macie <clears throat> kolejne czytania. One są w dwóch częściach, bo te czytania po prostu mi się urwały i nie chciałam tracić czasu, żeby je sklejać, więc zobaczymy. To będzie takie ogólne czytanie <clears throat> aspektu, z którym macie do czynienia. Być może to będzie też o Was, ale nie mówię, że, że to będzie całe czytanie poświęcone Wam. Skupmy się po prostu na tej drugiej osobie. Jeśli będziecie chcieli, to mogę zrobić też czytanie z naszego punktu widzenia, tak? Z osób, które no, szukają gdzieś tych informacji. Po prostu możecie się podzielić w komentarzu lub napisać e, wiadomość do mnie, jakiego czytania brakuje na kanale. I ja bardzo chętnie to czytanie zrobię, <laughs> bo no gdzieś ta energia moja się podwyższyła. E, dużo rzeczy przepracowałam i no wracam tutaj do Was. Dobrze, karty są potasowane. Przetasuję jeszcze tego tarota. Coś tu się podwracało. Nie wiem, czy będzie widać, ale <laughs> postaram się Wam to pokazać. Chociaż pogoda jest taka dzisiaj bardzo zmienna. Niby jest słońce, niby są jakieś ciemne chmury. Trochę jak taki humor, ale chciałam Wam też przypomnieć, że dzisiaj, że dzisiaj wchodzimy w nowy rok numerologiczny i, i ja po prostu zostawiam już e, piąty rok za sobą, wchodzę w szósty i akurat zobaczyłam, e, że jest piąta minuta i pięćdziesiąt pięć sekund, <laughs> więc no nagrywam już to.
Chyba słabo widać przez tą pogodę, mam wrażenie, ale no cóż, nie mam jak tego mm, zrobić, bo nie mam, nie mam e, żadnej tutaj e, na oknie, żeby po prostu to schować. <laughs> No chyba że zaraz wracam do Was i ustawię jakoś inaczej tą kamerę. Więc wróciłam do Was. <laughs> Musiałam trochę poustawiać biurko i jednak e, udało mi się znaleźć, ale żeby przykryć po prostu to okno roletą. I co? Mm. Już patrzymy. Tutaj jest pokazane, że, <laughs> że jeszcze, że jeszcze jest ten proces uzdrawiania, że <clears throat> jakiś tam postęp w głowie tej osoby jest, natomiast tutaj też jest potrzeba dopuszczenia jakiejś prawdy do siebie, bo myślę, że to uzdrowienie tutaj jest takie nieprzypadkowe, że tutaj jest to tak jakby góra chciała po prostu zmusić tą osobę do tego, żeby ona się w jakiś sposób zmieniła i, i bym powiedziała, że, że on teraz tak jakby jest skupiony, planuje, planuje jakiś nowy początek, z tym, że tutaj też wchodzi, tutaj też wchodzi w grę to, że on, on też ma jakiś potencjał. Ja zawsze mówię, że te osoby, które no naprawdę gdzieś tam są połączone razem, One mają jakiś po- potencjał, zazwyczaj jest to potencjał duchowy, to jest praca duchowa dla innych ludzi i te dwie jednostki, które naprawdę gdzieś tam mm, darzą się tym uczuciem, one wiedzą, że, że mają ukryty potencjał i ten potencjał mogą mm, dzielić tylko razem. Ale chcę powiedzieć, e, że cały czas e, <clears throat> ta królowa jest w głowie, za którą, za sprawą której, o, za sprawą której dochodzi właśnie te uzdrowienie. Ja myślę po prostu, że był tutaj w ogóle jakiś kontakt z tą osobą i dzięki właśnie temu kon- kontakcie z tą osobą tutaj on zaczyna tak jakby widzieć jakąś perspektywę na przyszłość. On chce tego początku, bo <laughs> zobaczcie, to jest pokazane na tej karcie, że, że bardzo by chciał wkroczyć w coś nowego, że, że tak jakby on dopuści do siebie tą prawdę, która tutaj jest konieczna, żeby po prostu potrafił zmienić swoje życie i swoje nastawienie do, do tej relacji. Tutaj mi karty jakieś powypadały, więc je wzięłam. Być może są jeszcze jak, jakaś jest osoba, która, yy, która też go może w jakiś sposób odciągać, manipulować. Zawsze są w tej relacji jakieś osoby, które, które próbują mieć jakiś wpływ. Ale jeśli nie ma między wami jakiejś osoby, to może to też świadczyć o tym, że, że ta osoba jest bardzo kreatywna i, i ona to tak jakby widzi teraz i widzi, jakiej, jakie ma talenty, co chce zrobić w danym mm, życiu. I to jest takie dla niej właśnie teraz odkrywcze, mam wrażenie. No jest ten e, sentyment do was. E, jest ta, mm, jest ta próba ciągłego konta- kontaktu mm, duchowego, czyli wasze połączenie ciągle jest i, i tego bez wątpienia nie da się zerwać, bo nawet ta karta mówi, że, że jesteście właśnie bardzo podobni do siebie, może nie wizualnie, ale, <clears throat> ale wewnętrznie. I Po prostu tutaj ja jeszcze widzę, że mm, dopóki wy się nie oczyścicie z jakichś wszystkich rzeczy, które gdzieś was, które w was, w, w których wy macie jakieś blokady między sobą, też możecie mieć jakąś blokadę, która no po prostu was e, odsuwa w jakiś sposób. Tu mam jeszcze karty, więc te pozbieram. Ale myślę, że ta osoba jest skoncentrowana na was. <laughs> No tylko jest tu jedno, jeden jakiś taki, nie wiem, problem. Jest po prostu takie odsuwanie tych myśli. Odsuwanie tych myśli od was. Nie wiem dlaczego. Takie coś mi teraz przyszło. Hmm. No i te karty mi też tutaj pokazują, że, że teraz jest e, czas takiego e, spokoju, e, wyciszenia się. Mm. Po prostu tak jakby e, on na ten czas nie chciał mieć z wami mm, kontaktu, bo, bo jest po prostu skupiony na, na, na swoich odczuciach, na swoim takim mm, wewnętrznym rozwoju i z tego też będzie miał jakieś korzyści. Myślę, że, że tutaj jest to mm, w porządku, bo, bo jest tutaj ta integracja, integracja jakiegoś cienia. Być może mm, dalej będzie integrował to, że gdzieś w jakimś stopniu dalej was próbuje odsuwać od siebie, próbuje okłamywać y, samego siebie, a mimo to jego uczucia dalej pozostają bez zmian i, i to on po, po prostu próbuje w jakiś sposób to mm, e, tak jakby zadusić i mimo wszystko ten czas, który tutaj mi się pokazuje, to, je, to będzie czas takiego właśnie spokoju, gdzie on sobie wszystko poukłada w głowie i, i być może następna rozmowa będzie już zupełnie inna, tak? Być może wtedy się do was e, odezwie i, i spróbuje przyznać do, e, do tego, no, że nie będzie już musiał tutaj e, grać.
W sensie grać, mam na myśli, że tak jakby on sam przed sobą gra. To, że, że po prostu no, nie ma jakiegoś tam uczuć do was. E, próbuje się w jakiś sposób wychłodzić, ale to mu po prostu się nie udaje. Zobaczymy teraz tarotem, co tarot chce pokazać. No tutaj jest po prostu totalna taka mm, walka w nim. On po prostu no, nie wie, w którą stronę ma iść, jak działać, jak postępować. I ten księżyc tu jest po prostu, e, myślę, że następna faza, nie wiem kiedy jest, e, nów, ale myślę, że ten nów właśnie będzie znaczący, e, że po prostu przyjdą tutaj jakieś pewne przemyślenia e, na temat tej relacji. Po prostu on będzie chciał zupełnie coś na poważnie, to już nie będzie jakieś takie uciekanie. On jest coraz bardziej taki, mam wrażenie, przymuszany przez, hmm, przez wszechświat do tego, żeby po prostu no, uwierzyć w to połączenie. Jak najbardziej też yy, dalej tutaj jest praca wewnętrzna nad sobą, która, która się nie kończy i on też jest bardzo poirytowany tym, że, że tyle czasu już minęło, a tu dalej coś jest do przepracowywania. Ale tu się pokazuje, że, że on to przepracuje, że, że zajdzie tutaj jakieś uzdrowienie, tylko wy musicie po prostu y, być cierpliwe. No i zobaczcie, szóstka buław, która <laughs> mówi o zwycięstwie. On przekroczy tą bramę tego cienia. Ja, ja jestem pewna, ale to jest po prostu proces, którego no nie da się przyspieszyć w jakiś e, sposób. A wy, zobaczymy was, e, czy jak wy to odbieracie.
Wy jak najbardziej jesteście przymuszone, przemęczone tą mm, relacją. Ja się w sumie nie dziwię, bo <laughs> no jest to bardzo męczące. Mm. I widzę po prostu takie zmęczenie, totalne takie zmęczenie, wymęczenie um, nawet organizmu, tak? Wy po prostu czujecie brak energii, czegokolwiek do, do funkcjonowania. O, ta karta po prostu no, potwierdza, że, że nie daje wam to y, spać nawet. Wezmę sobie teraz kartę dla was, jak zwierzątek. Widzicie? Mm. Ale tak dalej, jakby macie nadzieję. Mm. I podróż, która po prostu no, nie kończy się, nie chce się zakończyć. Ale mimo wszystko, zobaczcie, <clears throat> patrzycie w tym samym kierunku. I tego nie da się ukryć, że, że macie, macie... Mm, o Jezu, ja myślę, że wy też macie jakąś transformację. Być może dlatego się tak czujecie kiepsko. Um, dwa te, dwa zwierzęcia, które mówią o, o jakiejś transformacji. Um, I to bardzo mocnej. Myślę, że jest to bardzo znacząca transformacja um, dla was obu. <clears throat> Jest po prostu wydobywane z, z was jakieś światło i to światło jest konieczne tutaj, żeby po prostu też, żebyście wy ujrzeli, ujrzeli jakąś inną perspektywę tej relacji, że to nie jest tylko mm, jakiś taki proces, który no, który no po prostu, w którym ni, w nic, nic się nie rozwija, tak? A tak najbardziej, na, na, mm, najbardziej to w was e, widać e, rozwój i, i wy dobrze sobie, mm, jak to się mówi, zapomniałam sobie słowa.
Wy zdajecie sobie sprawę z tego, że, że bez pracy tutaj nic wewnętrznej nie osiągniecie, bo być może to, to są karty dla was. I te karty mówią znowu siódemka, czyli uzdrawianie, zrzucenie starej skóry na począt nowej. Trzeba to jak najbardziej tutaj zostawić wszystko to, co nam nie służy, wszystko, wszystko to, co nie jest wami. I, i ja twierdzę, że, że trzeba się poddać temu, choćby nie wiem, jak bardzo bolało, jakby bardzo szarpało naszym serduchem, to warto się poddać temu. Naprawdę. Piękne są te karty i myślę właśnie, co jeszcze tutaj dla, do Was wyciągnąć. Sprawdzimy sobie jeszcze jego, tamtą stronę. Powiem Wam, że niesamowicie mnie głowa boli dzisiaj. Ja nie wiem naprawdę, co się dzieje, ale też mam e, zawroty, zawroty głowy. E, dekoncentrowana jestem. Na pewno w coś w energii się znaczącego dzieje. Karty może zabiorę, żebyście wy widziały. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale no jest tutaj.
W ogóle to jest karta, która mówi, um, która wzywa was do tego. Nie, to jest u nich, przepraszam was. Oni mają tutaj, zobaczcie, wieżę, która się rozpada yy, i wali wszystko. No, no co, co jest po prostu tak, jak mówiłam wcześniej, że, że transformacja jest potężna tutaj i dzięki temu, dzięki temu dochodzi właśnie do tej zmiany, no, która jest potrzebna. Jest zewnętrzny głos, który mówi o tym, jest to kapłanka w ogóle, tutaj jest cesarzowa, mm. To jest koło fortuny i oni nie potrafią, zobaczcie, ta karta zrozumienie, yy, tak jakby po prostu się wyrwać z jakiejś klatki, ale po prostu tu jest e, taki czas, um, jest taki czas zawieszenia, bym powiedziała. Tak jak ta karta jako jedyna się odwróciła, bo e, no po prostu ta osoba nie ma zrozumienia, nie chce dać e, tego współczucia, tego zrozumienia do tej relacji. Um, Wy jesteście dla tej osoby bardzo ważni. E, Jesteście takim niespełnionym ich marzeniem, ale ta osoba ma takie wrażenie, przeświadczenie, że, że dopóki ona nie poukłada swojego życia, to ona nie będzie mogła do was się zbliżyć. I to jest teraz taki czas intensywny, w którym ta osoba też e, musi skupić się też na swoim rozwoju, e, bo będąc razem, nie przerobiąc e, różnych rzeczy, to wy nie będziecie wzrastać. Natomiast kiedy, kiedy po prostu tutaj e, pozwolicie temu, że osobno, mm, że ten czas, kiedy jesteście osobno, mm, przerabiacie coś bardzo istotnego teraz, mam wrażenie, i że dzięki temu czasowi, który tutaj teraz e, jest, e, to po prostu wy poprzerobie, poprzerobicie jakieś ważne aspekty was, e, które są ważne, żeby po prostu się uzdrowić nawzajem. I to będzie po prostu po tym czasie taki czas, kiedy to wasza relacja nabierze takiej intensywności, e, takiego, bym powiedziała, pośpiechu, tak? I jak najbardziej będzie ta zmiana. Koło Fortuny jest taką kartą, która no, e, jeśli komuś po prostu wyjdzie taka karta, e, to jest to karta bardzo takich znaczących zmian w życiu. I ja odczuwam tą kartę tutaj w tym rozkładzie jako, taka, jako takie e, chwycenie kogoś po prostu e, za nogi i, i po prostu sobie ta osoba uświadamia, że, że tak naprawdę e, gdyby się poddał wcześniej tej transformacji, to byłoby to zupełnie inaczej. E, można by było uniknąć też mm, jakichś trudnych momentów. Więc e, ja Wam dziękuję. Będę nagrywać dla Was e, takie czytania. Może co tydzień, może co mm, na przykład weekendowe, więc pozdrawiam Was serdecznie.